Za tobą już dwa lejki. Lejek webinarowy i lejek mini produktu. Dzisiaj przejdziemy do trzeciego lejka, nazywam go strategią lead magnet, czyli porozmawiamy o tak naprawdę bezpłatnych e-bookach. Standardowo zaczynamy od reklamy na Facebooku do najczęściej zimnego ruchu. Następnie osoba wchodzi na stronę pobrania lead magnetu, czyli e-booka bezpłatnego. I no tak, bardzo dużo osób zapomniało o tym, żeby robić e-booki. Ja nie rozumiem, dlaczego wielu twórców wciąż nie daje swoich e-booków. Uwierzcie mi, że jest to naprawdę bardzo dobra metoda. No i teraz co robimy dalej? No bo jak dawając bezpłatnego e-booka mamy na tym zarobić? A możemy. Po pobraniu e-booka osoba trafia do bazy mailingowej i trafia na stronę Dziękuję Ci z propozycją dołączenia ewentualnie do grupy na Facebooku, żeby budować bazę wszędzie. I teraz klucz wszystkiego. Przechodzimy następnie do lejka pierwszego, czyli bezpłatny zapis na webinar. Tak, osoby, które pobierają e-booka w danym temacie, proponujemy im dodatkowo przyjście na bezpłatne szkolenie. I teraz kluczem tego lejka jest to, że ten lejek, on nie zadziała w jeden dzień. To nie jest, że już jutro będziesz miał sprzedaż. To jest bardziej lejek długoterminowy, który może cały czas się dziać, cały czas chodzić. I teraz ten lejek pozyskuje Tobie osoby na właśnie ten bezpłatny webinar. I dlaczego ma to w ogóle sens? Dlaczego reklama lead magnetu jest lepsza niż bezpośrednia reklama zapisu na webinar? Bo można by to skrócić. Chodzi właśnie o to, że dużo więcej osób, wiele więcej, o wiele więcej osób woli pobrać lead magnet niż zapisać się na webinar. Okazuje się, że zapis na lead magnet potrafi być dziesięć razy tańszy. Jak na przykład na mój webinar koszt zapisu to dwadzieścia trzydzieści złotych, to na odbiór lead magneta to dwa trzy złote. Czyli dziesięć razy taniej kosztuje, kosztuje zapis na web, na lead magnet, na lead magnet niż zapis na webinar. Dlatego warto właśnie to robić. Ja też stworzyłem swojego e-booka, czterdzieści dziewięć pomysłów na własny produkt online. Tego e-booka masz w linku w opisie. I tak naprawdę ten e-book cały czas chodzi, cały czas działa. Ja nawet tak byłem zadowolony z tego, że on działa, że go postanowiłem wydrukować i teraz jak jeździmy na jakieś targi czy na jakieś spotkania biznesowe, to rozdajemy te e-booki.
I teraz mm, bardzo istotna kwestia. Jak to tutaj działa, ten, e, ten lejek? No to teraz tak, z reklamy na Facebooku, to jest akurat statystyki klienta, który udostępnił mi dane. E, bezpłatnego e-booka pobrało tysiąc trzysta dziewiętnaście osób. I tak jak mówię, to nie jest, że to w jeden dzień. Ten lejek trwał około dwa miesiące. dwa trzy miesiące. Z bezpłatnego lead magnetu tysiąc trzysta dziewiętnaście pobrań, z tego czterysta sześćdziesiąt osiem osób zapisało się na webinar, czyli trzydzieści pięć procent osób, które pobrały lead magnet, zapisały się na webinar. Następnie, e, na tych webinarach pojawiło się trzysta osób, tych webinarów było kilka przez te trzy miesiące, bo polegało to na tym, to, że dzisiaj nie przyjdziesz na ten webinar, no to nie znaczy, że nie możesz przyjść na kolejny. Czyli cześć, widziałem, że nie udało Ci się przyjść na ostatni webinar, ja już za tydzień prowadzę kolejny, serdecznie Cię zapraszam. No i tak z tych trzystu, e, osób, które przyszły na te webinary z tych lead magnetów, trzydzieści jeden osób kupiło, co dało dziesięć przecinek trzy procent. I tutaj, e, produkt na webinar był, e, droższy, bo on kosztował od pięciuset do tysiąca złotych. No i powiem Wam szczerze, że wynik był rewelacyjny, bo tak jak tutaj na reklamę na Facebooku wydano dwa tysiące dziewięćset trzydzieści trzy złote i trzydzieści jeden groszy, e, to przychodu ze sprzedaży na webinarze z tego było dwadzieścia trzy tysiące sto pięćdziesiąt siedem złotych. To oznacza, że dwadzieścia tysięcy złotych zarobił ten lejek, czyli lead magnet i następnie zapis na webinar, czyli przejście do lejka pierwszego. Jeżeli go nie widziałeś, to koniecznie sobie go obejrzyj. Na tym właśnie polega lead magnet. I teraz, co może tutaj nie zadziałać, się zastanawiam. Myślę, że tutaj może nie zadziałać Tobie lead magnet. O czym go zrobić? Zastanów się, jaki jest największy problem Twojego klienta. I tego, tego takiego w jak najszerszej grupie docelowej. Staraj się, żeby ten lead magnet nie był bardzo taki ograniczony. Typu zobacz, mój lead magnet to nie jest dziesięć sposobów na zwiększanie sprzedaży kursów internetowych. Mój lead magnet to czterdzieści dziewięć pomysłów na własny produkt internetowy. Czyli musi on być jak najszerszy, musisz mieć jak największą bazę stworzyć. I to nieprawda, że baza mailingowa nie działa, to nieprawda, że ludzie nie czytają maili. Ja mam statystycznie, że dwadzieścia do trzydziestu procent osób czyta systematycznie moje maile. Dobra, daj mi znać oczywiście w komentarzu, czy ta strategia się Tobie podoba, czy ją już stosujesz, czy ją zastosujesz, a ja biorę się za przygotowanie kolejnych. Do zobaczenia, Michał Lidzbarski.